Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bruz i dzisiaj pykniemy sobie trójki. Mamy na trójkach Supersonic Legend, wydaje mi się, że tam pięćdziesiąt M M R-ów brakuje do top pięćdziesiąt, do top sto, pardon. No i zobaczymy, jak gierka pójdzie. Mam nadzieję, że spodoba wam się gameplay z trójek, bo na razie nagrywałem na, e, YouTube'a tylko jedynki. No i co, trzymajcie się ciepło i zapraszam do oglądania. A więc mamy pierwszą gierkę, gramy z Faisalem i T R K-em. Są to najprawdopodobniej gracze z Arabii Saudyjskiej, w Enemy też jeden z nich. I wydaje mi się, że to będzie dobre lobby. Sfollowujemy sobie, hard follow zrobię, żeby wysadzić tego followującego. Niestety go nie trafiłem. O, niepotrzebnie tutaj <laughs> kopnąłem mojego teammate'a. I cofnę sobie, wezmę sobie jakieś pady na spokojnie, zaczekam na ruch. Poczekamy sobie tutaj na midfieldzie. T R K powinien to mieć, ja ustawię się na środku. Dobre podanie od T R K, a ja niestety nie miałem... Miałem może możliwość, żeby strzelić, ale na pewno nie tak wysoko. Teraz nasz teammate to powinien mieć, zaczekam na Boreta na wallu. Raczej będę to miał. O, pod nim zagramy. T R K to raczej będzie mieć. Przepysznie. Ustawię się troszkę cofnięty za Faisalem. Zaczekam na, na ich decyzję. Faisal teraz skoczy. Zaczekam na lewym wallu. O, jest tu przeciwnik. Cofniemy na spokojnie w takim razie. Weźmiemy sobie kilka padzików. Ja skoczę do tego, co prawda, żeby zablokować uderzenie, które potencjalnie mogło lecieć w stronę bramki. Faisal to raczej będzie mieć na spokojnie. Teraz ładnie. T R K to weźmie. Dobrze, na razie, na razie ja sobie tylko szukam pozycji. Nie ma co forsować jakichś niepotrzebnych challenge'y. Sfejkuję. O, dobra, nie trzeba będzie fejkować jednak. I spróbujemy wysadzić tego M S N-a. Wysadzony. I ładnie T R K teraz będzie miał piłkę. Zaczekamy na, na backboardzie, w razie jakby czołg go przebił, dokładnie tak, bo gdy wystąpi taka sytuacja, to widzimy, że bardzo ładnie zgarniam piłkę z backboarda. Jeszcze moi teammates dostali kolejną piłę. Zaczekamy na lewym wallu. Już widzę, że przeciwnik nie będzie chciał do niego dojeżdżać. Faisal będzie to miał finalnie. O, T R K, pardon. I bardzo dobra akcja. Spróbuję odbić to do Faisala na corner. Bardzo dobra reakcja chłopaka. Zaczekamy sobie przy defensywnej linii w razie jakby poszedł jakiś clear za plecy. Albo właśnie taka piłka. Chciałem, oj, chciałem, chciałem zagrać na środek, tylko niepotrzebnie, bo widziałem, że moi teammateci rotują, więc nigdy, e, jak macie taką sytuację, nigdy nie próbujcie grać na środek, bo to po prostu... O, niepotrzebnie też skoczyłem, bo to po prostu nie będzie miało sensu. Nie będzie miało rąk i nóg. Skoczę od razu, żeby zablokować. Idealnie wręcz.
Cofnę po midbooście, będę blokował mid też. I zaczekamy również znowu za T R K-em. Dobra, T R K to będzie mieć, nie będę tam podjeżdżał. I teraz mogę to... Oj, skomitowałem. Już się wam przyznam szczerze, że ten commit był niepotrzebny. Faisal to będzie mieć. Przebiję to od razu. Skoczył mój teammate, więc zaczekamy za nim. I M S H siedem, M S N siedem, jak to przebije, to... Dobra, zaczekamy, nie ma, nie ma powodu do tego, żebym skakał w ogóle do tej piłki na razie. Teraz możemy zaczekać na jego kolejny hit i weźmiemy piłkę. Spróbuję ją jeszcze zablokować. Zablokowałem, bumpnąłem przeciwnika i cofniemy sobie ładnie znowuż. No i teraz mamy kolejny fantastyczny challenge. Nie bumpnę tego co prawda, ale może wysadzę siedem S N, a nie udało się. Faisal to będzie mieć. Bardzo ładna interwencja z jego strony. I zaczekamy sobie, zbierzemy setkę. Weźmiemy tą piłkę również. O! Spróbujemy strzelić z tego bramkę. Ajajaj, na słupek. Co prawda bumpnięty defensor, ale mogłem się postarać strzelić to ciotkę, ciutkę wyżej. Piłka co prawda mi uciekała. Wezmę tą piłkę od razu, przejmę. Ze względu na to, żeby nikt nawet nie próbował myśleć o tym, żeby skoczyć i przejąć. I mamy jeden zero. Przeciwnik bardzo ładnie, no tak naprawdę oddał mi piłkę. Jego interwencja nie była na tyle <laughs> dobra, żeby w ogóle tam skakać. No i wykorzystałem to, mamy jeden zero czołg. Wjechał na backboard, spodziewał się wyższego strzału. Ja zagrałem po ziemi. Taktyczna zagrywka. I zaczekamy na to, co się znowu wydarzy. We dwóch skoczyli, ja zaczekam na ziemi. Musimy mieć ziemię właśnie po to opanowaną. Aj, i mogłem clearować to do przodu. Chciałem do lewej, jednakże wyśmienicie mnie zdankował. No, tutaj mój błąd. Mogłem zagrać byle gdzie, tylko nie w niego. I zagrałem w niego. Przez to tracimy bramkę. Dobrze się ustawiłem, ale decyzja źle podjęta. Mamy jeden jeden. Faisal po to pojedzie, ja pojadę na lewo. Weźmiemy sobie left boosta. Oj, piłka bardzo przebita. T R K mam nadzieję, że będzie kontrolował całą sytuację. Tak jak myślałem. Oj. Dobra, wejdziemy w nią od razu, mimo że jestem last man, ze względu na to, że przeciwnicy w takich momentach najmniej się spodziewają, że last man challenge'uje. Podam to do T R K, do Faisala chociażby. Dobra, przejmiemy tą piłkę jeszcze. Spróbujemy ją zdankować, nie udało się, ale jeden z naszych na pewno ją będzie mieć. Zalokujemy się tutaj gdzieś z lewej strony właśnie po to, żeby otrzymać takie podanie. Zagram od sufitu. Tutaj drop był praktycznie, że niemożliwy. Ojej, oj, nie przejmę tej piłki, ale Faisal świetnie ustawiony. Jeszcze dankuje M siedem S N A. I mamy dwa jeden. Tutaj bardzo ładnie mi, bardzo ładnie ustawiłem się na tym midzie. Chciałem od sufitu zagrać ze względu na to, że mogła to być takie zaskoczenie dla przeciwnika, jednakże ustawieni przeciwnicy na backboardzie na spokojnie mieli tą piłkę. No i tutaj T R K, aj, prawie mu się udało. Zaczekam na M siedem S N, a któryś z nich będzie mnie próbował bumpować. Zagram sobie to na backboard. Oj, dobry save. Zaczekamy w bramce. Cały czas czekam.
Dobrze. W razie czego, gdyby jeden z moich teammateów tego nie miał, to bym to na spokojnie wziął. Dobra, to, z, to zgarnę sobie ze sobą na corner. Oj, mój enemy to weźmie. T R K jednak skoczył bardzo ładnie. Zoutspeedował przeciwnika. Wezmę jeszcze tutaj corner boosta i teraz nie ma co w ogóle się spieszyć. Mamy dwa jeden. Wynik jest po naszej stronie, więc nie ma nawet po co ich challenge'ować. Jeszcze bardzo ładna interwencja T R K-a. Albo tego drugiego. <laughs> Już nie jestem szczerze w stanie stwierdzić, który z nich odbił tą piłkę. I mamy wynik dwa jeden do nas. Wygrywamy. Bardzo dobra gra. Troszkę misplay z mojej strony. Jednakże mam nadzieję, że content Wam się podobał, że to, co mówiłem, jest w miarę wartościowe i że będziecie enjoyowali takie serie trzy na trzy. No bo co, tylko nagrywać serię jeden na jeden, no to przecież wiecie, to mógłbym nazwać ten kanał bruz jeden v jeden, a to nie ma takiego sensu, nie ma takiego zapotrzebowania. No i moi drodzy, napiszcie w komentarzach, co sądzicie o takich rozgrywkach. Czy będziecie chcieli więcej trójek, może dwójek. No i zapraszam do oglądania następnych odcinków. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.
W obu płaszczyznach mam powiększone, tak, tak, tak.
Czyli wszystko.
Mil mega.
Ale to jest to z L jeden czy bez L jeden?
No tak, tak, to jest to. One more, one more.
O!
Ja pierniczę! Co?
Ej, ty mu to zgrałeś jeszcze i on to jebnął.
Siadło.
No patrz.
No Chaser normalnie M K.
Uuu.
O kurde.